Konferencja IT@BANK to największe w Polsce spotkanie środowiska bankowego i IT dedykowane technologiom bankowym. Od 15 lat omawiamy kierunki i trendy rozwoju sektora bankowego w kraju. W 2023 roku gościliśmy aż 700 osób, w tym blisko 500 bankowców, setkę przedstawicieli firm i instytucji okołobankowych i rządowych oraz osoby ze świata nauki i mediów. W programie udział wzięło aż 37 prelegentów. Wysłuchaliśmy kilkunastu debat i wystąpień. Pod wspólnym hasłem Świat technologii przyszłości rozmawialiśmy o rozwoju sztucznej inteligencji w bankowości, hiperpersonalizacji usług oraz produktów i o cyberbezpieczeństwie sektora. Jak zawsze integrujemy liderów świata finansów i ułatwiamy rozmowy z wiodącymi polskimi i światowymi firmami sektora IT i technologii. IT@BANK to idealne miejsce prezentacji najciekawszych praktycznych rozwiązań. Podczas jubileuszowej 15. edycji można było się spotkać i porozmawiać z przedstawicielami czołowych firm informatycznych. Gościliśmy ponad 50 partnerów i wystawców. Jak co roku w trakcie konferencji zostały wręczone branżowe nagrody i wyróżnienia. Redakcja miesięcznika finansowego Bank przyznała nagrody w rankingu firm informatycznych wspierających potrzeby sektora finansowego. Zachęcamy do lektury kolejnych wydań miesięcznika finansowego Bank oraz do bieżącego obserwowania portalu bank.pl i naszych mediów społecznościowych. A na żywo do zobaczenia na IT@BANK 20 listopada 2024 roku.